A chciałbym i chcę tego, żeby nie było, powiedzieć dzisiaj wam o krótko, bo dużo czasu chyba nie mam, mimo wszystko, o mojej historii z grupą misyjną Trzej Aniołowie. A tak się jakoś złożyło, miałem ten przywilej i ci, którzy są w grupie od samego początku, o tym wiedzą, że w zasadzie byłem z grupą od samego początku, albo nawet jeszcze przed początkiem. Oczywiście nie byłem formalnie częścią grupy, ale widywaliśmy się bardzo często, a zaczęło się, nie pamiętam teraz dokładnie, gdzieś koło 2004 roku, kiedy siostra Walentyna przyjechała do Płocka. I najpierw zaczęły się jakieś działania w Płocku. Ten zborek, czy w zasadzie grupa wtedy zaczęła przeżywać jakieś swoje ożywienie. Nie wdając się w jakieś detale, szczegóły, czas płynął dalej. W roku 2006 na kampie siostra Walentyna podeszła do mnie i mówi: chcę ci przedstawić pewnego człowieka. A tym człowiekiem był pastor Piotr Bylina, wtedy nie pastor. Wolontariusz, który biegał ze znakami czasu w tamtym czasie po Kaszubach. Tak, wiem, że w jakimś uniformie, chociaż tego uniformu nie widziałem. Zaczęliśmy rozmawiać i pojawił się taki pomysł, żeby Piotr razem ze swoją żoną Alicją pojawili się w Płocku i poprowadzili projekt misji globalnej. A że wtedy też już o czymś takim myśleliśmy, no to czemu nie? Czemu nie? Młody, gorliwy człowiek, sympatyczna żona, która go wspiera. Czemu nie? I tak to się zaczęło. Jeszcze wtedy oczywiście może nie było jakiegoś takiego konkretnego pomysłu, że tak, że to będzie grupa misyjna Trzej Aniołowie. Na pewno ta nazwa jeszcze chyba na tamten moment się nie pojawiała. Nieco później, już nie pamiętam teraz, rok czy dwa, pamiętam taką naradę w Warszawie na ulicy Foksal w gronie już kilku osób, gdzie mówiliśmy też o tym, no jak mogłaby się grupa nazywać. Ja miałem jakieś inne pomysły w każdym razie wtedy.
Po jakimś czasie zaczęli się pojawiać kolejni młodzi ludzie, zaczęli dołączać do grupy. Pojawiły się pierwsze jakieś takie, może jeszcze niewielkie zgrupowania w Płocku. Potem chyba w 2007 roku pierwszy obóz w Płocku, kiedy przyjechało już trochę więcej osób. Przede wszystkim bardzo młodzi ludzie, ale nie tylko młodzi. A potem jeszcze większe zgrupowanie w kolejnym roku w Hajnówce. No, ja miałem wtedy taki trochę rollercoaster, bo byłem wówczas przewodniczącym diecezji wschodniej i jakby to ująć? Działania grupy niektórych niepokoiły. I może czy nawet siostra Walentyna, czy inne osoby z grupy nie miały świadomości, ile miałem różnych rozmów, ale miałem wtedy taką świadomość, że tym ludziom, szczególnie tym młodym ludziom, trzeba dać przestrzeń, żeby mogli eksperymentować. Nawet jeśli po drodze mieliby popełnić jakiś błąd, to takie ludzkie. Wystarczy popatrzeć na nasze dzieci. Jest tu jakaś rodzina, która miała takie bezbłędne, grzeczne dzieci, które nie sprawiały żadnych, absolutnie żadnych problemów? Ale prawda jest taka, że dzieci uczą się także poprzez popełnianie błędów. Ja teraz nie mówię w kontekście popełniania grzechów, akurat nie o tym myślę, ale wtedy, kiedy popełniamy błędy, też potrafimy wyciągać jakieś wnioski. Możemy wyciągnąć jakieś wnioski i być może gdzieś tam po drodze były takie momenty, że czy grupa, czy też osoby z grupy popełniały jakieś błędy. Ale to, co bardzo mi się podobało, siostrze Walentynie udało się zgromadzić całą gromadę osób, które miały jeden szczególny cel. Wczoraj wieczorem troszeczkę na ten temat było mowy. Może w nieco inny sposób, ale ten cel brzmiał misja. Ten cel brzmiał misja. I w jakimś sensie ten cel wiązał się tak naprawdę z podstawowym zadaniem, jakie zostało wyznaczone Bożemu Kościołowi.
My jesteśmy przede wszystkim jako społeczność ustanowieni przez Boga, żeby składać świadectwo o tym, jakiego mamy Boga. Oczywiście, żeby wzajemnie się budować też. To jest też absolutnie ważne. Ale jesteśmy takim szczególnym narzędziem jako Kościół, żeby świat usłyszał, jaki naprawdę jest Bóg i jakie ma plany dla ludzkości. I właśnie to takie poświęcenie w misji to było coś, co mnie bardzo, bardzo ujmowało i co gdzieś tam w kolejnych latach było realizowane. W pewnym momencie, już tak może skracając, ja miałem taką świadomość, że jest tam taka konkretna grupa ludzi, którą jeśli będę potrzebował, to mogę użyć do jakichś specjalnych poruczeń. Tak? <clears throat> Różne ciekawe historie przeżyłem razem z grupą. Starałem się być z grupą tak często, jak mogłem, chociaż oczywiście nie byłem zawsze z grupą. Pomijam już to, że byłem szkolony przez grupę, nie tylko w udzielaniu lekcji biblijnych. Faktycznie, tak, przeszedłem niezły kurs. Czasami wychodziłem z nimi gdzieś tam na miasto. Chyba najbardziej gdzieś tam utkwiło mi w pamięci, jak to kiedyś w Płocku, przy okazji tego listopadowego święta związanego z przemijaniem, poszliśmy z ankietami na jeden z płockich cmentarzy z pewnym młodym bratem i tam na cmentarzu zadanie polegało na tym, że mieliśmy przeprowadzać z chętnymi osobami ankietę i kiedy te osoby przeszły ankietę, jako wdzięczność otrzymywały jakąś broszurę czy też książkę, już teraz nie pamiętam, coś drobnego, jakąś książeczkę. No i wiecie, ten młody brat przejął się tym, że ma mnie szkolić, więc ja się nie mogłem dorwać do głosu. Każda ankieta, on prowadzi tę ankietę, ale tak bardzo się przejął, że w zasadzie po tych ankietach prawie nikomu nie dawał tej książeczki, dlatego że ludzie nie wypełnili ankiety do końca, bo gdzieś tam to się urywało, albo ktoś dziękował, albo coś. A ja miałem, w moim zrozumieniu było tak, że to bardziej chodzi o to, żeby dać tę książkę, a ankieta to jest tylko taki pretekst. I w pewnym momencie mówię, słuchaj, może ja bym jedną ankietę przeprowadził. Nie, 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 ja sobie dam radę, ja sobie dam radę. Nie przeprowadziłem ani jednej. <clears throat> Tak się złożyło, że Pan Bóg też i tego człowieka potem używał w służbie w Kościele.
Gdzieś tam po drodze, tylko już nie pamiętam kolejności, w Płocku najpierw taka baza była nazywana Śliwką, potem Brzoskwinią. Tak? To w tej kolejności było? Czy... A dla niewtajemniczonych, dlatego że to była najpierw ulica Śliwkowa, a potem Brzoskwiniowa. Była taka dzielnica w Płocku jednorodzinnych domów, gdzie było dużo takich nazw, powiedzmy, owocowych. I miałem też, chciałbym puentować tą moją krótką opowieść, miałem też wielką radość, bo to mi zawsze sprawiało bardzo dużo satysfakcji, kiedy jako przewodniczący diecezji wschodniej mogłem angażować do służby kolejne osoby. Już nie wiem, czy jestem w stanie spamiętać wszystkie nazwiska, ale poczynając od Bylinów już wspomnianych, poprzez... Tak, a to już niestety nie ja. To już brat Tadeusz Niewolik zrobił, ale Marcin Knapik, no Darek Lazar mi się wyślizgnął. To nie było w diecezji wschodniej właśnie. Tak, ten Wiślak został tutaj na południu. Ale jeszcze Mateusz Krzesiński, akurat teraz w tym momencie nie widzę, wiem, że jest. Jeszcze nieodżałowany Wojtek Wołoszyk i jeszcze, o, Piotr Hoffman oczywiście, tak. Te osoby przewinęły się przez diecezję wschodnią wtedy, kiedy byłem przewodniczącym diecezji i myślę, że nie tylko ja mam radość z tego, że te osoby się pojawiły. Służą dzisiaj Bogu. Wiele osób, które przewinęło się przez grupę misyjną, służy gdzieś tam lokalnie w swoich zborach swoimi talentami, zdolnościami, przede wszystkim tym swoim zapałem i chęcią służenia Bogu. Trudno oczywiście spekulować, trudno odpowiedzieć sobie na pytanie, co by było, gdyby. Nikt z nas nie jest w stanie tego przewidzieć do końca. Być może ci ludzie, gdyby nie było grupy misyjnej, znaleźliby się w służbie kościelnej w inny sposób, inną drogą. Ale tak się wtedy złożyło i tutaj ogromna wdzięczność, że siostra Wala się w pewnym momencie pojawiła, bo tak jak niektórzy z was też może to pamiętają czy kojarzą, miała jakąś niezwykłą zdolność, żeby wokół siebie zgromadzić wielu ludzi, nie tylko. <laughs> Nie tylko młodych, tak. Biorąc pod uwagę tutaj na niektórych, którzy przytakują, to chyba się nie obrażą, jak powiem, że nie tylko młodych.
Ale młodych też, młodych też. I tak. I dzisiaj w jakiś sposób też mamy z tego radość, bo widzimy, że ci ludzie ciągle służą Bogu i mogą w Kościele pełnić takie funkcje, które służą Kościołowi, które służą misji, które, no tak jak wierzę, po prostu służą Bogu. I siostro Walo, czy mógł cię poprosić tutaj? Myślę, że to naprawdę dobry moment, żeby ci podziękować za te minione lata. <laughs> I że za to, że Pan Bóg ciebie użył jako takiego pierwszego lidera dla tych ludzi. Gdzieś miałaś jakiś ogromny wpływ na to, jak oni wędrowali, jak byli kształtowani. I jest piękny owoc tej pracy. I dziękujemy oczywiście Bogu, ale Tobie też dziękujemy, że gdzieś tam podążałaś za głosem Bożym.
Moi kochani, ja też bardzo chciałabym podziękować, bo brat naprawdę był tym pierwszym. Ja mówię, że to były skrzydła Boże, ale Pan Bóg przez niego te skrzydła i On nas jakby przez nie, pod jego skrzydłami rozpoczął Pan to działanie misyjne. Potem dołączył jeszcze Roszkowskiego i nawet sen my mieli. Z jednej strony Dzięgielewski, z drugiej strony Roszkowski i tak my szli, a za nami szła grupa. Także ja też bezmiernie Bogu dziękuję za brata,
To raczej skrzydełka, jeśli już.
<laughs> naprawdę, ja wczoraj mówiła o tym szkoleniu, tak? Bo jak on był na cmentarzu, tak to wtedy było na tym szkoleniu. Oni tak chcieli pokazać, jak oni już potrafią. I on był taki egzaminator, ale taki był jakby uczeń, że <laughs> my jego jakby nauczali, bo to takie na ten. Także on był z nami, doradzał nas, chronił nas, jak on, ja wiem, że wiele tam było problemów. Pamiętam jeden raz na zarządzie kościoła było tak, że Walentyna prowadzi teologiczne coś tam, nie ten. On powiedział, wstał, powiedział, nie, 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 ja wiem, że Walentyna i grupa idą teologiczne, wszystko okej. Bardzo dbaliśmy o tym, żeby teologiczne było, niczego nie wychodziło za ramy Bożej prawdy, ale dziękuję bratu Dzięgielewskiemu, dziękuję całemu Kościołowi, dziękuję wszystkim, dziękuję ISC. Ja myślę, że ktoś jest tu za ISC, bo no po pierwsze ISC powstało też <clears throat> dzięki grupie misyjnej, bo przyszedł do Skrzypciak na kampie i powiedział: Walentyno, słuchaj, tyle lat nie możemy pomóc, dawaj zrobimy, bracie, gdzie tam jesteś? Dziękuję Tobie też bardzo, bo te potężne projekty, pierwsze projekty i powiem, że ISC Polska to jest fenomen na skalę naszego całego kościoła, bo we wszystkich tych ISC innych krajów i w ogóle jest tak, że większość daje pieniążków sponsory, a na zgromadzeniu zbierają mniejszą część. I tylko w Polsce było tak, że 80% było zebrano na spotkaniu i tylko 20% był dodany sponsor. Wszystkie projekty, które my mieliśmy, potężne projekty, to było wsparcie Kościoła, wsparcie ISC, prywatne osoby. Misja szła do przodu pod kierownictwem Ducha Świętego i za to ja dziękuję wszystkim, wszystkim i jeszcze przepraszam, kochani, bo jestem grzesznym, słabym człowiekiem. Przepraszam wszystkich, gdzie komu zabolało, co komuś zadała za dużo kazań, komuś dała za mało tych kazań, kogoś przytuliła, komuś nie przytuliła, z kimś prowadziła całą noc w rozmowach, a z kimś nie zdążyła porozmawiać. Moi kochani, oddajmy wszystko Panu Bogu i wybaczcie mi. I Panie Boże, wybacz mi i błogosław, żeby misja w Polsce szła do przodu, żeby ten kraj był zdobyty przez Pana Boga. Amen. Amen.
To ja jeszcze pozwolę sobie, droga siostro, też podziękować, bo i w imieniu Kościoła, i w imieniu swoim własnym jako części tego ruchu, i w imieniu wszystkich, którzy w jakiś sposób zostali dotknięci właśnie tym dobrym wpływem dzięki Bogu i dzięki oddaniu się i zaangażowaniu siostry. Dziękuję z serca. Mamy tutaj taki mały, skromny upominek.
Ja potem wam pokażę. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.